Ten filmik, ten filmik jest bardzo istotny i bardzo ważny. Jest, jest kluczowym filmikiem. Nazywa się Wnioski o codziennej praktyce. I wnioski są takie, że żeby wyleczyć się z nerwicy, żeby wyleczyć się ze stanu niepokoju, żeby wyleczyć się z lęku, żeby wyleczyć się z depresji, trzeba codziennie pracować nad rozluźnieniem ciała, rozluźnieniem każdej części ciała, rozluźnieniem, yy, odprężeniem się, że tak powiem, i tak samo uspokojeniem, wyciszeniem umysłu. I to są praktyki, które trzeba wdrażać przez, przez nie tylko raz i już będzie wszystko i zmiana przejdzie. Żeby naprawdę pokochać siebie, żeby naprawdę się uwolnić, żeby naprawdę się odprężyć, żeby naprawdę zaakceptować siebie, trzeba pracować. Trzeba pracować ze sobą. Pracować nad tym wszystkim. I do tego są te narzędzia, takie jak E F T. E F T jest bardzo skuteczne i należy o tym zawsze pamiętać, że jest bardzo skuteczne i E F T zawsze, zawsze mi służy. Są medytacje, które można posłuchać. Można się w tym czasie tak samo opukiwać, tak jak ja to lubię robić na przykład. Opukiwać się i słuchać medytacji prowadzonej na YouTubie. Mogę słuchać muzyki relaksacyjnej i się opukiwać. Mogę po prostu siedzieć i medytować. Siedzieć, medytować i obserwować swoje myśli i puszczać i, i, i siedzieć w bezruchu. To też jest dobre. Ym... No i tyle. I to jest dobre. I pamiętaj jedną rzecz. Papierosy. Wnioski moje są takie na ten temat, że papierosy, kurde, naprawdę już tak mnie boli brzuch, yy, tak mnie bolą jelita, kurwa, flaki mnie nakurwiają, jak palę papierosa, że już normalnie centralnie nie mogę palić. Bo jak pomyślę o papierosie, to aż mnie, aż mnie całe flaki, kurwa, zaczynają boleć. Dlatego, kurde, dla, robię to dla swoich jelit przede wszystkim. Nawet nie dla płuc, dla jelit. Robię to, że nie palę. I tyle. I takie są wnioski. Także trzeba pracować nad relaksem codziennie, akceptować siebie, każdą jedną sytuację, w jakiej się znajduje, akceptować to i tak dalej, i tak dalej. Akceptować siebie takiego, jakim się jest, kochać siebie. I tak samo fajną metodą relaksacyjną jest dla mnie nagrywanie tych filmików, ale już nie traktuję tego w ża-, w żaden sposób jak jakąś misję życiową, żeby po prostu Żeby po prostu yy, nagrywać filmiki po to, żeby, że, żeby ludziom gdzieś pomagać i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Może to może jest jakaś moja, jakaś moja perełka, moja taka, ale będę na to gotowy, to będę. Na razie akceptuję to, że nie jestem na to gotowy. I chciałbym, żeby ten filmik był krótki, żeby się go fajnie oglądało, dlatego na spełnienie swojej misji życiowej, czyli docieranie do ludzi, nie jestem jeszcze gotowy. Najpierw muszę odpowiednio pokochać siebie, odpowiednio się zrelaksować, odpowiednio się odprężyć, odpowiednio się uwolnić od tego, że tak powiem, wszystko musi przyjść w swoim czasie. Dlatego, Jareczku, cały czas do przodu, na spokojnie. Na spokojnie, do przodu, systematycznie, codziennie, z miłością, z akceptacją, z opukiwaniem, z medytacją, z medytacjami prowadzonymi. Yy... Niech luzu będzie, kurde, ile tylko się da, jak najwięcej. Tego ci, ci życzę i takie są wnioski.